Szukasz świetnego telefonu, którego kupno nie da Ci po kieszeni, a który zapewni rozrywkę na cały dzień? W takim razie INFINIX Hot 30 to coś dla Ciebie. W pudełku znajdziesz ładowarkę z kablem, przeźroczyste etui oraz słuchawki. Bogaty zestaw jak na dzisiejsze czasy. I to tak nawet bardzo. Smartfon został wyposażony w 256 GB pamięci wewnętrznej, które wystarczą Ci na przechowywanie mnóstwa muzyki, zdjęć oraz filmów. Mało? Możesz ją rozszerzyć do 1 TB za pomocą karty pamięci. Mamy tu duży i jasny ekran o przekątnej prawie 7 cali i odświeżaniu 90 Hz. INFINIX Hot 30 jest wręcz stworzony do oglądania filmów. Pracujesz lub grasz na telefonie? Aplikacje gry będą działały świetnie dzięki procesorowi Helio G88 oraz pamięci operacyjnej nawet do 16 GB. Najważniejsze jest to, że dzięki baterii 5000 mAh telefon posłuży Ci cały dzień, a jak wyjątkowo dasz mu w kość, to szybkie ładowanie o mocy 33 W odratuje go w kryzysowej sytuacji. Każdy kocha robić zdjęcia. No dobra, większość ludzi lubi robić zdjęcia. Główny aparat tego telefonu to 50 megapikseli, a aparat do selfie to 8 megapikseli z lampą błyskową. Twoje selfiaki będą wyglądać super nawet w słabych warunkach oświetleniowych. INFINIX Hot 30 to świetny telefon dla tych, którzy pragną więcej rozrywki. Kup go w Media Expert lub na mediaexpert.pl.